W dniu dzisiejszym w Murowanej Goślinie odbył się drugi mecz o piąte miejsce w tabeli pierwszej ligi siatkówki kobiet pomiędzy KS-em Murowana Goślina a zespołem Zawiszy Sulechów. W pierwszym meczu goślinianki przegrały 3-0, jednak u siebie zagrały dużo lepiej i po dobrym meczu wygrały 3-1, co jednak nie wystarczyło na zajęcie piątego miejsca. Był to ostatni mecz drużyny z Murowanej Gośliny w tym sezonie, który zakończyły na szóstym miejscu.
Znaczy na pewno chciałyśmy się zrehabilitować za ten ostatni mecz, bo przegrałyśmy gładko 3-0. Dziewczyny w Sulechowie bardzo dobrze zagrały. No i chciałyśmy tutaj właśnie pokazać, że jesteśmy w stanie zagrać jak równy z równym i wydaje mi się, że to się udało i kibice są zadowoleni, trener, prezes, wszyscy powinni być zadowoleni. Wydaje mi się, że bardzo pozytywnie zakończyłyśmy ten sezon.
A co w tym trzecim secie się wydarzyło?
W tym trzecim secie, po drugim secie zgasło światło, to nas troszeczkę wytrąciło z równowagi. Wiadomo, że zanim doszłyśmy, znowu brakowało troszeczkę tej rozgrzewki, ale wydaje mi się, że postawiłyśmy kropkę nad i i to jest najważniejsze.
Dziękujemy za doping kibiców przez cały sezon i zapraszamy serdecznie w przyszłym sezonie już w październiku na nowe rozgrywki pierwszej Ligi Kobiet.
Z zespołem i z zarządem postanowiliśmy sobie, że bardzo pragniemy wygrać ten drugi mecz, pomimo tego, że pierwszy mecz nam nie wyszedł. Słyszeliśmy często od wielu redaktorów, że granie o piąte miejsce w naszej lidze niekoniecznie jest jakimś wielkim zaszczytem. My uważamy wręcz odwrotnie. Dla nas jest to bardzo duży zaszczyt. Tym bardziej po bardzo, bardzo, bardzo wyczerpującym sezonie bardzo pragnęliśmy zakończyć ten mecz pozytywnie, pozytywnym wynikiem, co uważam, że nam się udało wykonać. Dlatego jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy dać nie tylko sobie, ale przede wszystkim naszym kibicom dużo radości i bardzo, bardzo pozytywnie zakończyć cały sezon.